Benedykcie, też bardzo dobrze grałeś, to wskazanie akurat dla ciebie. Mariolka ma szczęście, nie musiała kłamać. A jeżeli wy chcecie spróbować swoich sił w kłamczuchu, zapraszamy oczywiście do gry. Wysyłajcie S M S o treści GRAM na numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Dziękuję, do zobaczenia. Jaka jest twoja historia teleturniejowa, powiedz? Gdzie startowałeś?
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Milch?
Miller Milch, smak pełen mleka. Nie powstrzymasz się.
I earned a pretty penny. I've turned a head or two. Sometimes there's more to lose than innocence and saving face. One time for the money, two times for the love, three times for my honey. All that glitters isn't gold.
To już trzeci sezon totalnej porażki ludziska. Cały ten wspaniały świat wydaje się być stworzony tylko dla mnie. Niestety, muszę go dzielić z grupą żałosnych nastolatków lecących na kasę. To oni wyruszą w podróż dookoła świata, rywalizując o cały milion dolarów. Tak więc poznajmy naszych zawodników. Courtney, Duncan, Heather, Gwen, LeShawna.
O, można rezerwować miejsca? Jeśli tak, to bardzo chciałabym dostać jakieś z dala od tej obleśnej peruki Heather.
Hm, moje włosy są już prawdziwe, Gwen!
Codziennie uczymy się czegoś nowego.
Lindsay, Owen, D J i Harold.